Witajcie w kolejnym odcinku Inwestuję 500+. Dzisiaj, jako że Bitcoin przebił 65 tysięcy dolarów, postanowiłem pomóc shortującym, bo jak coś kupuję, to zawsze spada, więc dzisiaj nie kupuję Bitcoina, nie kupuję kryptowalut, bo ja kupuję tutaj w tej serii inwestujemy w akcje, w szczególności na rynku amerykańskim, więc dzisiaj kupię po prostu spółkę, która zajmuje się technologią blockchain, pomaga w adopcji Bitcoina, pomaga w płatnościach, znaczy tworzy w tym momencie jakiś sprzęt do kopania kryptowalut, ale tak samo sprzęt do przechowywania kryptowalut, w szczególności Bitcoina, plus ta siostrzana spółka niedawno wpłaciła tipowanie w Bitcoinie. Pewnie już domyślacie się, co to za spółka, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do spuszczania ceny Bitcoina za 500 zł, tak jak Facebookiem było, ale okazuje się, że Facebook już odrobił swoje straty. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania.
Buła łokieć inflacja, w nocniku twoja ręka, od nowych podatków dupa pęka. To nie Tropico, a polskie dance macabra. Było bilion długu, abracadabra. 2 miliardy telewizja u Kurskiego fiesta. Więcej gazu przebijemy Kanye Westa. Prezydenta! Cała Polska krzyczy więcej! Prezydenta! Emeryci leżeć krzyże! Prezydenta! Żreć cebulę al dente! Prezydenta!
Jak się pewnie domyślacie, już pewnie wiecie, jest to spółka Square. Spółka Square, która zajmuje się, oczywiście jest to spółka technologiczna, która zajmuje się oczywiście punktami sprzedaży, obrotem, transakcjami, różnymi płatnościami w internecie, ale tak samo w świecie rzeczywistym. Czyli mamy terminale point of sale, mamy terminale do płatności zbliżeniowo oczywiście, do obsługi kart, mamy przeróżne tutaj możliwości. To jedna jest rzecz. Oczywiście mamy też inne związane, mamy oczywiście płatności internetowe, mamy tutaj przetwarzanie faktur, mamy wirtualne terminale, koszyki zakupowe typu mamy Shopify, czy na przykład Przelewy 24, więc tego typu rzeczy i również mamy, jak widzicie, pożyczki, usługi bankowe. Oni też starają się o licencję bankową, więc to jest właśnie ta spółeczka. Z siostrzaną spółeczką oczywiście jest Twitter, ponieważ CEO Square i Twittera, no to jest Jack Dorsey, który właśnie jest mega fanem Bitcoin, dlatego też dzisiaj ten odcinek w tematyce Bitcoina, ale właśnie żeby coś realnego tutaj pokazywać. <laughs> Realny biznes oparty właśnie z wykorzystaniem nawet właśnie Bitcoina, ponieważ cały projekt Square to nie tylko jest właśnie to, co tutaj widzieliście, właśnie akcesoria, jakieś tutaj sprzęty hardware'owe, czy właśnie usługi online'owe i usługi online'owe, ale mam też oczywiście, jak zawsze, mam kilka ciekawostek, kilka fajnych ciekawostek. Najpierw sobie od tych ciekawostek zaczniemy, potem przejdziemy do teamu, do finansów i jeszcze ciekawostek typu, jakie inne rzeczy wchodzą w skład spółki Square.
Więc zacznijmy sobie od tego, że Jack Dorsey jest mega fanem Bitcoina i chce wykorzystywać właśnie w Square dużo rzeczy do obsługi transakcji Bitcoina. Mamy też tipowanie na Twitterze. Oni też, jak zauważycie, nowy artykuł był, Dorsey rozglądają się za tym, żeby stworzyć nowy system do kopania Bitcoina. Może będą chcieli zrobić jakiś hardware do kopania, konkurencję do ASIC-a, ale to będzie bardzo trudne. Są lata pracy, no ale właśnie on będzie chciał coś zrobić takiego, żeby kopać Bitcoina. Tak samo Square kilka miesięcy temu robią to samo, co robi Kamil Gancarz z Bitfoldem, czyli też robią wallet do Bitcoina, hardware'owy wallet do Bitcoina. Czekamy właśnie na informację, co z Bitfoldem, no ale ta informacja jest dosyć znacząca. Konkurencja na hardware'owych walletach jest dosyć znacząca. Mamy dwa dominujące teraz podmioty, to jest Trezor i Ledger. Bitfold dojdzie ze swoimi rozwiązaniami, no i Square będzie prawdopodobnie kolejny. No i też właśnie chcą zrobić point of sale crypto, czyli takie terminale do płacenia w kryptowalutach, żebyście po prostu mogli swoimi aplikacjami płacić w sklepie kryptowalutami. Dodatkowo jeszcze Square jest posiadaczem aplikacji Cash App. To jest dosyć popularna aplikacja w pokoleniu Z. No i milenialsi, tacy wiecie, później milenialsi, że mają Cash Appa, ludzie, którzy grają na opcjach, też z tego korzystają. Nawet jak widzicie, jest wizualizacja tej strony internetowej, jest mocno pod właśnie pokolenie Z, więc mega prosta aplikacja do przesyłania sobie kapitału z konta na konto, tipowanie sobie, płacenie na przykład w szkole, czy w liceum, czy high school, czy tam w elementary school, żeby wysłać sobie na przykład 5 dolarów za coś, nie? I to właśnie od tego jest ta aplikacja. Oczywiście też są dodatkowe rzeczy typu inwestuj w akcje i bitcoina od 1 dolara, więc taka aplikacja jest dodatkowo. Oprócz tego Square rozpoczął akwizycję firmy Affirm, czyli w modelu Buy Now, Pay Later. To też jest w Polsce ostatnio dosyć popularny, już coraz bardziej popularna rzecz, czyli właśnie coś, co kupujesz sobie wcześniej, a dopiero później płatność. <clears throat> Coś podobnego jak na raty, ale nie do końca, nie do końca. Ale teraz nie będę się nad tym tutaj rozwijał. W każdym razie mówię, że firma jako Square rozwija się bardzo mocno, wydają bardzo dużo na research and development, dlatego też, kiedy wchodzimy na przykład na finanse firmy, jak widzicie, kwartalne wyglądają tak przychody, a zyski mamy takie, więc mamy 5 miliardów tutaj Czy ja dobrze widzę? 5 miliardów przychodów całkowitych to będzie pierwszy kwartał 2021. No i mamy 39 milionów zysku. Więc te wyniki, jak widzicie, są bardzo mocno skalowalne. W sensie nie skalowalne, tylko marża jest dosyć przeciętna. Na tym zysk jest mały do przychodów, do obrotu, no ponieważ właśnie dużo jeszcze inwestują, nie? Dużo właśnie skalują się, żeby być jeszcze, jeszcze większą firmą, no i walczą z PayPalem, ze Stripe'em, więc dosyć znaczące te konkurencje tutaj. Na chwilę obecną wskaźnik cena do zysku 225. Inwestorzy fundamentalni by powiedzieli, że jakaś tragedia, że to jest bardzo dużo. No bo właśnie jest zysk dosyć, dosyć mały. Na chwilę obecną akcja kosztuje 255 dolarów i ja kupuję dzisiaj ją za 500 zł. No i właśnie, założona w 2009 roku spółka Square ma siedzibę w San Francisco. Jeszcze zobaczmy, ilu mają pracowników. Czy to tutaj jest widoczne, czy to w statystykach? Tam widziałem, a jest 5,5 tysiąca ludzi zatrudnionych w tej spółce. Taka spółka właśnie typowo nastawiona na skalowanie się, czyli wiecie, typu Uber jadący na stratach i na niskich zyskach, po to, żeby <clears throat> jak najbardziej się rozwinąć. Trzeba to rozumieć, że oni tutaj razem z Twitterem działają. No i jak ostatnio Twitter wprowadził tipowanie w Bitcoinie, no to prawdopodobnie to jest wszystko po to, żeby szykować się do większej adopcji i do monetyzacji Square w przyszłości. Tak żeby właśnie adopcja Bitcoina w Lightning Network wzrastała. W tej warstwie drugiej, gdzie są płatności o minimalnym koszcie transakcji, więc to jest po prostu chapeau bas dla pomysłu, nie? I jak widzicie, mamy tutaj finanse till the moment i tutaj mamy końcówka 2020 roku, więc na chwilę obecną te przychody są jeszcze większe niż w 2020 roku. No ale właśnie ten zysk jest dosyć mały, duże są wydatki, jak widzicie. Wydatki mają bardzo, bardzo duże, więc coś może właśnie być tutaj na rzeczy z Research and Development, jeśli chcą zrobić Bitcoin Mining System, czy właśnie ten wallet, no to to są takie projekty, które są kapitałochłonne, więc jest to po prostu bet na to, że ta fala pokolenia Z obrotu kryptowalutami, ta fala będzie bardziej wznosząca przez następną dekadę i tak naprawdę Square będzie dzięki temu profitował. Dlatego właśnie ustalam na eToro, moi drodzy, ja kupuję za 500 zł, czyli w okolicach 125 dolarów w tym momencie akcję, która kosztuje 255 dolarów. Przypominam, że to jest mega dobre, jeśli chcemy mieć ekspozycję na jakąś spółkę, a na przykład spółka kosztuje 700 dolarów jedna sztuka, no to tutaj możemy kupić 0,49 jednostki. Pół akcji kupuję w tym momencie Square. Ustawiam zamówienie i na otwarciu rynku to kupuję. Tak samo zrobiłem z Facebookiem. Na otwarciu Open Market. No ja otworzył się rynek, kupiłem akcję Facebooka, wtedy on spadł. Ale rzućmy sobie teraz okiem, że ta awaria już nie jest nic, już nikt o niej nie pamięta. Od tamtego momentu właśnie, od tego dnia, kiedy była awaria Facebooka, no to cena Facebooka w tym momencie 1,5% więcej. W ostatnim odcinku nagrywałem odcinek tydzień temu o pojedynku Call of Duty versus Battlefield. A my mamy tutaj Activision versus EA Games i w tym momencie EA Games z Battlefieldem trochę wychodzi na prowadzenie. Zobaczymy, jak będzie w następnym tutaj, w następnych tygodniach. Adobe widzę, że kompensuje straty na Palantir, więc dzieje się na portfelu. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. Kupuję właśnie Square. Ja jestem wielkim fanem właśnie rozwijania tego point of sale. Kiedyś nawet zainwestowałem w <laughs> taki projekt, gdzie też point of sale w krypto miał być. Dzisiaj tego projektu już nie ma i są utopione pieniądze, ale taki terminal właśnie do kryptowalut miał być, nie? Z obsługą, z aplikacją płaciłeś NFT, nie NFT, tylko jak mamy na telefonach, jak mamy na telefonach, jak mamy na telefonach, jak coś włączamy, żeby NFC, właśnie z NFC, żeby płacić w kryptowalutach i taki point of sale. Wyobraźcie sobie, że mamy, nie wiem, 3 XRP, poszło, bach, jest, nie? Takie właśnie terminale wydaje mi się, że kiedyś w przyszłości będą właśnie stricte do kryptowalut albo właśnie łączone, czyli ma pan kartę fiatową, a mamy tutaj też płatności w aplikacji, aplikacją kryptowalutową, tanie przesyłanie, wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie o spółce Square, jaką Wy tutaj spółkę w ostatnim tygodniu kupowaliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dużo profitów Wam życzę i to wszystko. Koniec materiału El Presidente. Dużo zdrowia.
Z rozkazu El Presidente nakazuje się dołączenie do Liberum, sprawdzenie linku w opisie i oglądanie następnych materiałów. Śmiało kliknij.